Witamy w kolejnych kulisach kabaretowego klubu Dwójki. Teraz ze mną Kacper Kuszewski, witam.
Cześć, dzień dobry.
Co ty tutaj robisz? W jakiej roli dzisiaj w kabaretowym klubie Dwójki?
E, Dzisiaj występuję tutaj w zupełnie niezwykłej roli, gram siebie.
Jako celebrytę po prostu.
No wiadomo, przecież jestem super mega celebrytą, każdy to wie, nie? <laughs>
No to teraz będą już pisać na pewno we wszystkich portalach.
Tak. Oprócz tego e, łączymy przyjemne z pożytecznym tutaj z Kasią Zielińską, bo ona też jest gościem dzisiejszego programu i e, będziemy mieli okazję zaprezentować jedną z piosenek ze spektaklu Berlin czwarta rano, który gramy razem z Anią Głogowską i Rafałem Maserakiem w Teatrze Muzycznym Roma na małej scenie. Nasi tancerze też są tutaj dziś z nami, więc wystąpimy w komplecie.
To jeszcze no nie sposób cię nie zapytać, no bo kto jak kto, ale ty chyba najlepiej wiesz, co myśli teraz pewnie Marek Mostowiak. I jak przeżywa tą tragiczną śmierć Hanki, no bo co tu dużo mówić, cała Polska żyła tymi kartonami i no nie mówiąc już o kabarecie.
Ja myślę, że tak, Marek też ma uraz do kartonów, na pewno straszny. Yy, Prawda jest taka, że cały sezon poprzedni mój bohater spędził w, pogrążony w żałobie. Yy, Czas żałoby minął. Już od wiosny kręcimy odcinki, które będą pokazywane w nowym sezonie i mój bohater organizuje sobie życie od nowa z nowymi kobietami, tak, kobietami, nie z jedną kobietą, tylko z kilkoma, ale szczegółów zdradzać nie będę, oglądajcie jak miłość.
Tak, to my tylko zdradzimy szczegóły, że Kacper na pewno będzie gościem kabaretowego klubu Dwójki w najbliższą niedzielę o dziewiętnastej pięć, oczywiście w Dwójce.